Siemano kolano, widzowie. <laughs> Pokażę wam moją kolekcję, która się zwiększa. Zaczniemy te auto. Ono jest minecraftowe. Patrzcie. Tu mam takie kostki. Jedynie nie ma. To auto się psuje, <laughs> jak widzicie. Jedynie to, co nie jest minecraftowe, to to i kółka. Jesteśmy na ogrodzie. Jest bardzo gorąco, więc mam parasol, taki latowy. No. No to zaczynamy. Dobra. Ja jadę na niby tym minecraftowym. 3, 2, 1, 0. O Jezu! Ty, to się przewróciło chyba jak... No, tak. Dobra. Wypadły to nic. Odkładam na to same miejsce. To wyleci? Chyba nie. No, nie wyleci. Więc... O Jezu, wyleciało. Dobra, zrobimy, zrobimy, zrobimy. Dobra, już. To prędkość, to prędkość. A! O Jezu, nie ma tej. Nie ma tego. Jezu, nie ma tej zakładki. Nie ma tej zakładki. Chyba, że to jest... A nie. A! Co? A! Jezu, pomyliłam się, ja szukałam tego. Wygląda podobnie, widzowie, co nie? Jestem synem mojego taty. Wbijcie na mojego taty kanał Lukisio 13. Tam też czasem jestem na tym kanale. O Jezu, nie odliczałem.
3, 2, 1, 0! One są chyba do tamtego toru, bo jak te, które nie działają tutaj, to one są być do tamtego toru. O Jezu, toru. No i to mi to się rozwaliło. O Jezu. To tak będzie. Dobra. No to teraz przećwiczymy ten tor. Jakby nie widzieliście, to macie jeszcze takie autka. One też są na sprzedaż. No. Te auto chyba chce spadnąć. Chociaż... Nie, dobra. Leci. No. O Jezu. A, to auto jest zablokowane. O Jezus. Dobra. Możemy Tu jest jeden. Się pomyliło z tym, przecież tu jest tylko na jedno. No. Dobra, zaczynamy. No naprawdę, że... Poziom pierwszy. Uj. To nie zadziałało, czyli... A tamten? Tamten na pewno zadziała, to ten jest na maksa. Jest! No ten wyleciał mi. Dobra, pokażę wam to auto. Jeszcze. Ono jest już normalne, takie płaskie. Płaskie. No. Szkło nie, bo tu ma takie coś. Hot Wheels. Hot Wheels, kółka są, widzowie. Tu też. Tylko jest takie szorstkie na dół. Widzowie. Tu płaskie. Tu takie, jak widzicie. Kółka normalne. Jest! Nie. Pomyliło mi się znów. To jest wysportowane na maksa, ale do tego. A ten... O Jezu. Ała. Jezu, wyleciało prawie na duży drugi. Dobra, nie będę.
Może to na koniec, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No, napiszcie w komentarzu, jakie autka wy chcieliście w kolejnym odcinku. Napiszcie w komentarzu. No i to by było na tyle. Pa, widzowie.